Dzisiaj dowiemy się, jak zwiększyć zbiory pomidorów. Jeśli chcesz mieć więcej pysznych pomidorów w swoim ogrodzie, to ten film jest dla Ciebie. Pierwsza rzecz, o której musisz pamiętać, to wybór odpowiedniej odmiany pomidorów. Niektóre odmiany dają więcej owoców niż inne. Wybierz te, które są znane z dużych plonów. Kolejnym krokiem jest przygotowanie gleby. Pomidory lubią żyzną i dobrze przepuszczalną glebę. Dodaj kompost lub obornik, aby wzbogacić glebę w składniki odżywcze. Następnie pamiętaj o odpowiednim podlewaniu. Pomidory potrzebują dużo wody, ale nie lubią, gdy ich korzenie są stale mokre. Podlewaj je regularnie, ale nie przesadzaj. Ważne jest także nawożenie. Używaj nawozów bogatych w potas i fosfor, które wspierają rozwój owoców. Unikaj nadmiaru azotu, ponieważ może to prowadzić do bujnego wzrostu liści, ale mniejszych plonów. Nie zapomnij o przycinaniu. Usuwaj boczne pędy, które rosną między główną łodygą a liśćmi. Dzięki temu roślina skupi się na produkcji owoców, a nie na wzroście zielonej masy. Ochrona przed szkodnikami i chorobami jest również kluczowa. Regularnie sprawdzaj swoje rośliny i usuwaj wszelkie chore liście. Możesz także stosować naturalne środki ochrony roślin, takie jak wyciągi z czosnku czy pokrzywy. Na koniec pamiętaj o odpowiednim wsparciu dla roślin. Pomidory potrzebują podpór, aby nie łamały się pod ciężarem owoców. Użyj palików lub specjalnych klatek do pomidorów. Aby zwiększyć zbiory pomidorów, wybierz odpowiednią odmianę, przygotuj glebę, podlewaj i nawoź rośliny, przycinaj boczne pędy, chroń przed szkodnikami i chorobami oraz zapewnij odpowiednie wsparcie. Dzięki tym prostym krokom będziesz cieszyć się obfitymi zbiorami pysznych pomidorów. Powodzenia!